Cześć! Pod filmami, które publikuję, wielokrotnie czytałem komentarze od widzów, którzy szukali porad, jak ustawić półautomat spawalniczy względem rodzaju materiałów, względem grubości materiałów, względem pozycji, w której będzie się odbywać spawanie. Otóż ja osobiście nie jestem w stanie opublikować jakiejś tabelki, w której będą te parametry precyzyjnie wyszczególnione względem jakiejś pozycji lub jakiejś konkretnej sytuacji z prostego powodu. Każda maszyna spawalnicza funkcjonuje przynajmniej troszeczkę inaczej. Jeśli weźmiemy na przykład do porównania maszynę, która jest zasilana siecią 230 V względem tej, która jest zasilana siecią 400 V, to na tych samych parametrach, przynajmniej umownie, te maszyny będą funkcjonowały zupełnie inaczej. I właśnie dlatego, jeśli opublikowałbym taką, jeśli to dobrze nazwę, regułkę, byłaby ona wręcz szkodliwa, przynajmniej dla tych, którzy rozpoczynają naukę spawania. Jeśli weźmiemy nawet dwie maszyny, które są markowe i postawimy na test, które są zasilane tą samą mocą, to najprawdopodobniej w trakcie spawania lub po zakończeniu spawania będziecie widzieli przynajmniej niewielką różnicę. Nie znaczy to, że te maszyny są jakieś wadliwe czy coś na takiej zasadzie. Jest to natomiast faktem, że każda maszyna funkcjonuje troszeczkę inaczej. I właśnie dlatego w związku z tym, co powiedziałem wcześniej, wolałbym nie proponować żadnych konkretnych wartości. Zwróćcie uwagę na to, że nawet instrukcje WPS nie określają precyzyjnie, jakich wartości powinniśmy używać, tylko proponują granice, w których powinniśmy się obracać w trakcie ustawiania parametrów. Jeśli chodzi o mój ulubiony sposób ustawiania maszyn, jakichś, z którymi mam do czynienia po raz pierwszy, czasami na początku w fazie wyjściowej te parametry są beznadziejnie do siebie niepasujące. Ja osobiście ustawiam je w ten sposób, że jedną ręką prowadzę uchwyt po jakimś materiale, na którym testuję, spawając, nasłuchuję się, jaki dźwięk maszyna wydaje w danym momencie i w tym samym czasie drugą ręką manewruję pokrętłami, jeśli jest to starego typu maszyna, jeśli są jakieś przyciski na takiej maszynie, na której ja w tej chwili prezentuję, również ustawiając, zmieniając te wartości względem siebie, aż do momentu, gdy Usłyszę z wydawanego dźwięku, który emituje proces spawania, że być może mogę już przystąpić do spawania. Następnie, gdy zatrzymuję się po obserwacji spoiny, jeśli widzę, że jest ona obsypana jakimiś opryskami, to znak, że tego drutu jest jeszcze troszeczkę za dużo. Natomiast jeśli jest ten materiał nadmiernie okopcony lub jeszcze w trakcie spawania było słychać taki chlupiący dźwięk, to znaczy, że drutu było za mało lub być może prądu było za dużo. Wykonuję drobną korektę po zakończeniu ustawiania tych parametrów zgrubnie, która praktycznie zawsze jest pomocna. A jeśli ktoś nie wykorzystał tego sposobu w praktyce, to proponuję spróbować. Dzięki za obejrzenie mojego filmu do końca i do zobaczenia wkrótce. Cześć!